Dzisiaj taka mała informacja, dlaczego nie ma filmików odnośnie ogarków i tych pierdół. Spieprzyło mi się CDI w ogarze i zaczął przerywać, więc wymontowałem z minicrossa, ponieważ ma kapcia, a tylnia opona wygląda jak wąż wijący się. Więc wymontowałem z niego zapłon i okazało się, że muszę coś... Nie wiem, dlaczego nie chcę chodzić ani na tych, ani na tamtym oryginalnym, na tym CDI, co pierwszy zrobiłem, ani na tym z minicrossa. O dziwo minicross na tym chodził. Więc rozgryzam na razie ogarka. I odnośnie filmik będzie gdzieś za tydzień. Będzie pokazane, będę musiał rozebrać cały silnik z minicrossa w celu wymienienia łożysk z wału, bo już szkoda gadać. I muszę dać z powrotem gaźnik PZ19 i uszczelnić tą głowicę z Dezameta. Jeszcze zaczynam dziwny drugi projekt. Przerabiam go, tego kłada na Jeepa. Teraz do ogarka. A z ogarkiem sprawa wygląda następująco. Nie ma krzywki, ponieważ musiałem odmontować. Cewka jest dobra, wszystko jest. Gaźnik PZ16 założony, niewyregulowany porządnie, bo jeśli wchodził nam zbyt małe obroty, to potem nie mógł się wkręcić i zapłon był mniej więcej gdzie miałem zaznaczony na magnecie kropkę i ona była, zapłon normalnie był na wysokich obrotach tu. Kropka była jak się z lampą stroboskopową, a przy wolnych obrotach gdzieś tu, czyli miał około 5 mm albo i więcej przed GMP i w ogóle nie mógł się wkręcić na tych niskich. I tu muszę właśnie rozebrać też ten silnik w celu przy tamtym rozbieraniu silnika wcisnąłem niechcąco klin z półksiężyca startera i taki teraz jest efekt. Kopnie się, a potem kopka ucieka, więc muszę rozebrać cały silnik. Do tego muszę odkręcić tą klapę jeszcze i wymienić potem simmering. Ten też chyba wymienię, od razu kupię sobie cały komplet, bo tu pamiętam, że był pierwszy, to był mój silnik, co rozbierałem, więc był bardzo wciśnięty. To mogło też blokować go trochę. Co tu jest jeszcze zrobione? Włącznik jest z kłada i stacyjka przeniesiona do przodu. Wszystko działa, światła działają już. Jeszcze z takich rzeczy zrobionych to Puszka w tłumiku jest. Puszka z pianki do uszczelnień. Nie wiem, jak to się tam nazywa. Wycięte dwa otwory dla... bo nie miał tej puszki oryginalnie, tam był dławik czy co to tam było. Nie mam tego oryginalnie i strasznie głośno chodzi, więc musiałem dorobić. Jeszcze jest kierunkowskaz do zrobienia. Skarbnica wiedzy. Dupa. Udało mi się upolować ostatnio u, już nie pamiętam u kogo, kółko z komara i tylnie koło z WS-ki. Teraz poluję za jakimiś lagami przednimi innymi do garka i innymi tylnymi amorami, bo na nasze polskie drogi dziurawe jak ser nie nadaje się w ogóle. Dokładnie mały kompresorek, który i tak gówno działa. O, i lampę stroboskopową sobie mam. No. Więc to by było na tyle. Dlaczego nie ma filmików.